Rafi Projekt. Rafi Solo i wszystko pod kontrolą.
Anabolic Beats.
Noc nad miastem, na blokach cisza, w oknie gaśnie światło, ale płonie muzyka. Mam zdarte gardło i zmęczone oczy, tylko ja i długopis sobotniej nocy. Szybki oddech, w pokoju duchota, wielkopolski rap na najwyższych obrotach. Za oknem chłopak rozgląda się nerwowo, grzebie po kieszeniach, manewruje głową. Potężna gablota, wymiana przez szybę, za handel na blokach kiedyś dostał kibel. Nocnym autobanie znów tak się z kanarem, ten dostał tulipanem. Ijo, ijo, suka jedzie na sygnale, a za rogiem luks auto z felgami na złoto, rysuje ulicę i świskiem opon. Miasto pędzi, miasto kręci, dawaj, zagraj wabank. Masz to we krwi, no to wpadaj do Wielkopolski, elo, szczała. I druga zwrotka. Sprawa nie będzie teraz już tak słodka.
Anabolic Beats.
Czuję odór spalin i parafii chłód. Chcę mieć nerwy ze stali, ale padam z nóg. Cały świat mi się wali, upadam znów. Nienawidzę szpitali, błagam o cud. Muszę fajkę zapalić. Pytam nagle, gdzie jest Bóg. On musi mnie przecież ocalić. Padam jemu do stóp. A co jeśli kłamali i Boga nie ma tu? Siedzę znów obolały na szpitalnej sali, a w głowie mam szum. Jesteśmy tacy mali, nawet jako tłum. Ech, nie jedni by się bali, gdyby nie jeden, to co ja czuł. I pewnie by się pytali, tak jak ja, gdzie był Bóg, kiedy palił mnie ten ból. Jak niektórych kciuk w dół, wyniki pokazali, kładąc na szpitalny stół, gadali, że już nie jest źle i że będę zdrów. Ja już dalej nawet nie słuchałem, ważne było tylko jedno, wszystko miało być okej, a walczyłem o oddech i bym odzyskał tempo. Ech.